Siemanko, z tej strony Jarząbek z kanału e-Jarząbek. Zobaczcie, kupiłem sobie parę rzeczy takich potrzebnych na wiosnę. Pierwsze co, no to kupiłem sobie nową główkę do kosiarki, bo w starej powstało coś takiego. Tutaj ten środek mi wypadł. No i niestety, to znaczy ona niby działa, jak tutaj tym rantem się uderzy, no to ona ciągle działa. I jakoś jeszcze się ta żyłka wysuwa, ale jest, no lipa jest, bo jak jest miękka ziemia, no to ciężko jest to wcisnąć. Więc kupiłem sobie taką w miarę tanią główkę. No i kupiłem coś takiego, szczotka druciana do kosiarki. I chciałem sobie właśnie dzisiaj przetestować, jak ona będzie sobie radziła z mchem, który mam na takim namurku po prostu przy ogrodzeniu, na takiej podmurówce. Więc sobie ją założymy. Niestety przy swojej kosiarce nie miałem tutaj tej nakrętki, więc musiałem też kupić taki element, bo nie mogłem dostać tej nakrętki samej z tym takim grzybkiem. Więc zaraz sobie to przykręcimy do tej kosiarki i pójdę sobie tam do ogrodzenia i zobaczymy, jak to czyści. Ta szczotka ma chyba 20 cm albo 15, chyba 20 średnicy. I są, z tego co widziałem, są z różnymi włosiami. Te włosie jest takie bardziej miększe, ale są też takie włosia, które są pozwijane tak bardziej ciasno. One są tak jakby twardsze. Ale też brałem to ze względu, te miękkie włosie z takiego względu, że przed ogrodzeniem mam chodnik i tam czasami mech wchodzi. I chciałem już czyścić ten mech, ale ktoś mnie wyręczył po prostu z gminy i przyszedł i to wyczyścił. Więc po prostu to się przyda tam ta szczotka do jakichś innych rzeczy. Na razie wyczyszczę sobie ten murek. I montaż jest bardzo prosty, bo sobie bierzecie, tutaj mam kosę, tu na to główkę sobie montujecie. Za chwilę wam pokażę, jak to jest zamontowane.
No i tak jak widzieliście, to było moje pierwsze czyszczenie i trzeba sobie na początku taką wypracować sobie system, jak to szczotką się posługiwać, bo zauważyłem, że jak chce się, jak tu mamy krawędź i chcemy z tej strony podejść i zacząć czyścić, to często zablokuje się ta szczotka i przez to cierpi sprzęgło w kosie, ale jeżeli tutaj mamy krawędź i tak idziemy do przodu, to krawędzią, to jest całkiem fajnie, bo wtedy się nie blokuje, ta szczotka się w tą stronę kręci i no i my idziemy do przodu i ona się wtedy nie zablokuje. Kosa też tak na maksymalnych obrotach, no to no po prostu ta szczotka się za szybko na maksymalnych obrotach kręci, dlatego tak cały czas czyściłem to tak na pół gazu, a nawet nie na pół gazu, tylko tak sobie dodawałem pulsacyjnie, dodałem, trochę puściłem, dodałem, puściłem. Może to nie jest za zdrowe dla kosy, ale na pewno to nie działo się na najwyższych jej obrotach, więc nic jej się nie stanie. No i co? Myślę, że tak do jakiegoś tam czyszczenia fajny gadżet. Na pewno trochę ułatwia, bo tak to by trzeba z jakoś szczotką tam się chylać, czyścić ten mech cały, który tam był. No tak to można sobie na taką kosę założyć i czyścić. Wrzucę wam w opisie link, gdzie ja to kupiłem. Jak chcecie, to możecie sobie obejrzeć, jakie są ceny. Ja to zamówiłem z Chin, żeby było trochę taniej. No i co? I do usłyszenia. Trzymajcie się, na razie, cześć.